Można zauważyć, że zegar zaczyna tykać. Mam tu na myśli, że poświęcają więcej czasu na przygotowanie się do wyjścia. Bonjour moi drodzy, witajcie na kanale Iza Belle Vie, ja jestem Iza, a to jest kanał poświęcony życiu we Francji. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o Francuzkach. Na pewno wielu z Was francuzki kojarzą się z określonym stylem, z określonymi osobami i z określonym ubiorem oraz stylem bycia. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, jak ja widzę francuzki. Ja jestem Polką, która mieszka we Francji od ponad 5 lat. No i chciałabym właśnie przedstawić Wam cechy, które zauważyłam u Francuzek. Oczywiście każdy jest inny, każda Francuzka jest inna, została w inny sposób wychowana, w innym środowisku się obraca i ma inne priorytety. Żeby było jasne, nie chcę podkreślać tutaj, czy te cechy są dobre, czy złe. Ja mam do tego podejście kompletnie neutralne. Po prostu chciałabym Wam przedstawić, co ja zauważyłam mieszkając tutaj. Rzeczy, które są różne od tego, do czego byłam przyzwyczajona mieszkając w Polsce. Jeżeli interesuje Was życie we Francji i życie na emigracji tak ogólnie, to zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz do polajkowania tego filmiku i zostawienia komentarza, tak żebyśmy mogli sobie spokojnie pokonwersować pod tym filmikiem. A teraz przechodzimy do rzeczy. Pierwsza rzecz, którą zauważyłam we Francji, jeżeli chodzi o francuzki, to jest ich naturalność w porównaniu do tego, jaki stopień naturalności mają Polki w dzisiejszych czasach. Przez cały okres mojego pobytu tutaj ani razu nie widziałam na żywo kobiety ze zrobionymi ustami, z takimi, wiecie, dosyć widocznymi rzęsami nienaturalnymi, ze szpiczastym podbródkiem. No po prostu w ich twarzach nie widać, że coś było majstrowane. W Polsce natomiast już nastolatki myślą o różnych zabiegach upiększających. Jakby cały czas jest taka nagonka na to, żeby wyglądać perfekcyjnie w każdym momencie, obojętnie czy wstajemy rano z łóżka, czy jesteśmy po całym dniu pracy, czy jesteśmy na plaży, makijaż musi być. Kobiety po prostu nagminnie sobie powiększają usta i to naprawdę bardzo widać na ulicach, kiedy przyjeżdża się do Polski. Można to samo powiedzieć na przykład o farbowaniu włosów. Jeżeli już jakaś Francuzka zdecyduje się na farbowanie włosów, bo na przykład zaczynają pojawiać się u niej siwe pasma, no to raczej wybiera takie naturalne kolory, żeby po prostu nie było widać, że coś tam było znowu majstrowane. Natomiast bardzo rzadko można spotkać osoby z takimi wręcz nienaturalnymi kolorami włosów. Oczywiście zdarza się to wśród nastolatek, natomiast u kobiet już takich pełnoprawnych <laughs> dorosłych raczej tego nie widać. Powiem Wam, że nigdy nie spotkałam tutaj Francuzki o platynowym kolorze włosów. Raczej jeżeli już, to na Lazurowym Wybrzeżu właśnie można było zauważyć turystki, natomiast nie same Francuzki. Oczywiście w mediach społecznościowych influencerki, które zajmują się branżą beauty, mają coś tam poprawiane, natomiast na ulicach to się aż tak bardzo nie rzuca w oczy. Jeżeli chodzi o taką naturalność, to można też wspomnieć o sposobie ubierania się. Francuzki raczej wybierają mało rzucające się w oczy paterny czy kolory, raczej stawiają na takie stonowane kolory, na proste kroje i w ogóle można powiedzieć, że nie chcą, żeby to ubranie było na pierwszym miejscu, tylko stawiają siebie na pierwszym miejscu. No i ten ich look jest dosyć naturalny. Jeżeli chodzi o makijaż, to również jest to naturalny look. Raczej nie można zauważyć kobiet, które na co dzień noszą ciężkie podkłady i są wymalowane na 100%. Francuzki cenią sobie tą naturalność i często chociażby na jakieś wydarzenia nie malują sobie całej twarzy, tylko na przykład rzęsy, brwi i nakładają czerwoną szminkę bez nawet nakładania podkładu, bronzera, różu, rozświetlacza, no wszystkie te rzeczy, które są w kosmetyczce typowej Polki. Ta naturalność wiąże się też z poczuciem własnej wartości, jeżeli chodzi o Francuzki. One nie potrzebują tych wszystkich rzeczy, żeby czuć się pewnie i dobrze w swojej skórze. One nie szukają wymówek, że na to jestem za stara, na to jestem za gruba, na to jestem za chuda. One robią po prostu co chcą, są pewne siebie, mają wiarę w siebie i robią po prostu to, na co mają ochotę. Nie ogranicza ich nic oprócz ich samych tak naprawdę. Kolejną rzecz, którą zauważyłam u Francuzek, to jest brak desperacji. U Polek w pewnym wieku można zauważyć, że zegar zaczyna tykać i zaczynamy się martwić, że skończymy jako stare panny. Jest taka presja społeczeństwa, żeby sobie kogoś znaleźć. U Francuzek mam wrażenie, że tego nie ma. Być może dlatego, że jest tak dużo rozwodów po jakimś czasie małżeństwa. Być może dlatego, że wiele par się w ogóle nie decyduje na ślub. Ciężko mi powiedzieć. W każdym razie tutaj nie widać takiej presji u kobiet, jeżeli chodzi o zawieranie związków. Tutaj można być szczęśliwą singielką mając 20 lat, ale można też być szczęśliwą singielką mając lat 40, 50 czy więcej. Najważniejsze jest korzystanie z życia i to, żeby czuć się dobrze w swoim towarzystwie, bo to właśnie w towarzystwie samych siebie spędzamy 100% naszego życia. Być może to przyzwolenie na bycie singielką przez całe swoje życie sprawia, że Francuzki są tak bardzo pewne siebie, albo być może na odwrót, fakt, że są bardzo pewne siebie, sprawia, że dają sobie prawo do bycia samymi przez jakiś tam większy lub mniejszy okres swojego życia.
Francuzki nie boją się wyrażać siebie, ubierają się jak chcą, żyją jak chcą. Nawet jeżeli ich styl życia może wydawać się dziwny dla innych albo niezrozumiały, to one mają to gdzieś i żyją po prostu tak, jak mają ochotę. Zauważyłam natomiast, że razem z pewnością siebie i z tą wolnością do wyrażenia siebie idzie jakaś negatywna cecha, a mianowicie jeżeli widzą kogoś, kto stara się za bardzo, to nie postrzegają tej osoby zbyt dobrze. Mam tu na myśli inną kobietę. Na przykład kobiety z Anglii czy z Europy Wschodniej, które preferują mocniejszy makijaż, bardziej dbają o siebie. Mam tu na myśli, że poświęcają więcej czasu na przygotowanie się do wyjścia, więcej czasu na jakieś zabiegi, więcej czasu na swój wygląd zewnętrzny. Nie są tutaj postrzegane poważnie. Być może dlatego, że Francuzki twierdzą, że staranie się za bardzo dla kogoś, a nie dla samej siebie, to jest nieszczere zachowanie wobec samej siebie. Nie wiem, nie mam pojęcia. To jest właśnie to, co ja zauważyłam, że osoby, które malują się za bardzo, starają się za bardzo, są po prostu odbierane nieco gorzej niż inne naturalne koleżanki Francuzek. I na koniec, jeżeli chodzi o pozycję Francuzek jako kobiet w społeczeństwie, to muszę Wam powiedzieć, że zauważyłam, że w Polsce kobiety często dostosowują się na przykład do mężczyzny albo do sytuacji, w której pojawia się w rodzinie dziecko, co wydaje się nam, Polkom, jako całkowicie normalne. Natomiast we Francji, po pierwsze, że kobieta nie dostosowuje się do mężczyzny, czyli ona nie będzie robiła wszystkiego, żeby tylko się mu spodobać, to on raczej powinien się starać, jeżeli mu zależy. Ta relacja powinna być tak naprawdę jednakowa dla obu stron. To w momencie, kiedy na świecie pojawia się dziecko, one nie zmieniają całego swojego życia, tylko po to, żeby dostosować się do właśnie dziecka. To to dziecko ma się dostosować do życia rodziców. Czyli oczywiście na początku, kiedy dziecko płacze i tak dalej, nie śpi po nocach, no to jest tutaj jakieś poświęcenie. Natomiast z czasem, kiedy dziecko nabiera samodzielności, idzie do żłobka, bo jak wiadomo we Francji urlop macierzyński trwa 3 miesiące, no to kobieta już odzyskuje swoje życie tak naprawdę, swoją niezależność, swoją kobiecość, swoją autonomię i po prostu stara się zorganizować życie tak, żeby to dziecko właśnie dostosowało się do jej stylu życia, aniżeli ona będzie dostosowywać swoje życie pod dziecko. I to ma oczywiście dobre strony i złe strony, nie oceniam. Dajcie znać, co myślicie o tych cechach, czy są jakieś inne, które zauważyliście. Jestem bardzo ciekawa. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji. Dziękuję Wam za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!